Dziś zapraszam na przepyszne rogaliki, bardzo proste w przygotowaniu. dwadzieścia gramów pokruszonych świeżych drożdży, jedną łyżkę cukru z ilości odmierzonej do ciasta. Następnie dolej jedną czwartą szklanki lekko podgrzanego, niegorącego mleka, dwie pełne łyżki mąki. Gotowy rozczyn odstaw na dziesięć minut, sto pięćdziesiąt gramów bardzo miękkiego masła, pozostałą jedną łyżkę cukru, cukier waniliowy lub wanilinowy i dwa jajka w rozmiarze M lub L. Utrzyj razem na puszystą masę. Dodaj wyrośnięty rozczyn, dwie i jedną czwartą szklanki mąki i szczyptę soli i zagnieć jednolite ciasto. Kiedy ciasto będzie już jednolite, wstaw je do lodówki na piętnaście minut. Po tym czasie podziel je na pół i każdą z części rozwałkuj w koło o średnicy trzydziestu centymetrów. Gdy piekarnik się nagrzeje, wstaw do niego rogaliki i piecz je przez dwadzieścia minut na drugim poziomie od dołu.